Rozdajemy sadzonki drzew. No i idea jest taka, żeby wszyscy mieszkańcy Szczecinka dzisiaj chociaż jedno drzewko posadzili. To jest akcja ogólnopolska pod hasłem sadziMY, pod patronatem prezydenta Rzeczypospolitej pana Andrzeja Dudy. I w całej Polsce wszystkie nadleśnictwa rozdają dzisiaj sadzonki. Łącznie rozdamy 1 000 000 drzewek. My dzisiaj jako Nadleśnictwo Szczecinek przygotowaliśmy 1500 sztuk rodzimych gatunków drzew, więc sadzimy i gatunki liściaste, i iglaste. Proponujemy Państwu miododajny gatunek taki jak lipa, gatunek biocenotyczny, czyli taki, który pozwoli na pożywienie dla ptaków, czyli jarząba pospolitego. Mamy brzozy, graby, no i gatunki iglaste, światłożądny modrzew, naszą królową polskich lasów tutaj pomorskich, czyli sosnę i świerka. To są właśnie nasze gatunki takie, które pochodzą z naszej szkółki leśnej w Gałowie i to są gatunki, którymi na co dzień odnawiamy nasze lasy.
Czy jak wezmę takie drzewko, dam sobie radę z jego odpowiednim wkopaniem?
Na pewno, tym bardziej, że dajemy Państwu instrukcję od razu, jak to zrobić i to jeszcze w formie infografiki, więc nie będzie z tym problemu.
A jak potem dbać o takie drzewko?
Specjalnie właśnie nie trzeba dbać, bo to są właśnie gatunki, to jest przewaga naszych gatunków rodzimych, że one sobie w naszych warunkach klimatycznych powinny poradzić. Dobrze jest od razu po posadzeniu podlać, ale ten tydzień nadchodzący ma być deszczowy, także idealnie, żeby właśnie teraz posadzić swoje drzewo.